Na wyniosłej wyżynie Podola, gdzie ziemia oddycha czarnoziemem, a rzeka Strypa przecina krajobraz jak żyła pamięci, rozciąga się Bieniawa. Wieś cicha, lecz pełna głosu przeszłości. W pogodnych dniach, gdy powietrze staje się przeźroczyste, mieszkańcy dostrzegają na horyzoncie zarys Karpat, jakby góry same chciały przypomnieć o swoim istnieniu. Bieniawa była przestrzenią, przez którą przewinęły się pokolenia właścicieli ziemskich, urzędników galicyjskich, nauczycieli, rzemieślników i ludzi związanych z dworem, administracją i kulturą. Jej historia własnościowa to nie tylko zapis aktów i testamentów, lecz opowieść o przemianach politycznych, dziedziczeniu, służbie państwowej i znakach, które przetrwały w krajobrazie, w układzie pól, w ruinach dworu, w starych lipach zasadzonych przez nieznane ręce. To miejsce nie tylko geograficznie wyniosłe, ale i duchowo głębokie, utkane z warstw pamięci, legend, pracy i cierpliwego trwania. Bieniawa nie była centrum świata, ale była światem dla tych, którzy w niej żyli. Dla nich była początkiem i końcem, przestrzenią codzienności i święta, miejscem, gdzie historia nie była abstrakcją, lecz częścią gleby, wody i powietrza. Witam Państwa na moim kanale Kresy Mniej Znane. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, aby wiedzieć, kiedy wrzucę kolejny filmik. Można też wesprzeć mój kanał, za co z góry dziękuję. Bieniawa leży na dwóch wzgórzach nad Strypą, w miejscu, gdzie niegdyś spotykały się granice powiatów podhajeckiego i trembowelskiego. Od Podhajec dzieli ją dwadzieścia pięć kilometrów, a najbliższa stacja pocztowa znajdowała się w Chmielówce, dziś już zapomnianej przez mapę, ale nie przez pamięć.
Wieś rozciąga się na żyznych glebach podolskiego czarnoziemu, którego urodzajność była legendą wśród rolników. Pola Bieniawy, szczególnie te położone na wschód, przechodzą w mokradła i rozlewiska. To tutaj zaczynają się tak zwane stepy Panta. Otwarte przestrzenie, które niosą echo południowych wiatrów, a czasem także echo dawnych wypraw, bitew i wędrówek. Ten krajobraz nie jest tylko tłem, jest bohaterem. Wzgórza, rzeka, pola i wiatr tworzą symfonię, która towarzyszy życiu mieszkańców od pokoleń. Według przekazów ustnych Bieniawa została założona około roku tysiąc pięćset czwartego przez człowieka imieniem Bieniak. Postać dziś już legendarna, ale wciąż obecna w nazwie wsi, jak echo pierwszego kroku na tej ziemi. To był czas, gdy Podole było jeszcze pograniczem, między lasem a stepem, między Rzeczypospolitą a światem nieznanym. W kolejnych stuleciach Bieniawa znalazła się pod władaniem rodu Potockich, jednej z najpotężniejszych rodzin magnackich w dawnej Polsce. Choć nie zachowały się pełne dokumenty własności, ich obecność potwierdzały herby umieszczone na krzyżach przy wjeździe do wsi. Odrowąż, Pilawa to nie były tylko znaki rodowe, to były deklaracje władzy, opieki, tożsamości. W Galicji krzyże z herbami stawiano jako graniczne monumenty, miejsce modlitwy, znaki obecności duchowej i politycznej. Bieniawa była częścią większego kompleksu majątkowego, zarządzanego przez ludzi związanych z dworem i administracją królewską. W drugiej, trzeciej dekadzie osiemnastego wieku należała do Piotra Józefa Zgrabia Potępskiego, herbu Odrowąż, podczaszego galicyjskiego i adiutanta Jerzego Potockiego, starosty tłumackiego. Potępski pełnił funkcję reprezentacyjne i zarządcę, a jego obecność w Bieniawie świadczy o znaczeniu tej wsi w strukturze lokalnej władzy. To nie była tylko osada rolnicza, to był punkt na mapie wpływów.
W dziewiętnastym wieku Bieniawa przechodziła przez ręce kolejnych właścicieli, z których każdy wnosił coś do lokalnego pejzażu. Józef Rzeczycki, przedstawiciel galicyjskiego ziemiaństwa, prawdopodobnie związany z administracją austriacką. Jego rządy przypadły na czas przemian ustrojowych i reform agrarnych. Leon Suchodolski, być może członek rodu znanego z działalności patriotycznej i kulturalnej. Jego obecność mogła oznaczać większe otwarcie na ideę odrodzenia narodowego. Gabriela Starzyńska, właścicielka od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, kobieta, co w Galicji było rzadkością. Jej dziedziczenie majątku świadczy o przemianach społecznych, roli wdów i córek w strukturze własności. Każdy z nich zostawił ślad w gospodarce, w architekturze, w życiu duchowym i edukacyjnym mieszkańców. Bieniawa nie była tylko ziemią, była sceną, na której rozgrywały się dramaty i nadzieje kolejnych pokoleń. Pod koniec dziewiętnastego wieku Bieniawa znalazła się w rękach rodu Baborowskich. Władysława, Józefa i Michała. Baborowscy byli znanym rodem galicyjskim związanym z Lwowem, kulturą polską i działalnością społeczną. A ich obecność w Bieniawie nie ograniczała się do administracji. To za ich czasów powstały inicjatywy budowy kościoła, kaplicy, szkoły, instytucji, które miały służyć nie tylko majątkowi, ale całej wspólnocie. Ale oto trzydziestego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku podczas wyścigów konnych w Budapeszcie doszło do tragicznego wypadku. Hrabia Józef Gabriel Karol Baborowski, syn Wacława Baborowskiego i Zofii Małgorzaty ze Starzeńskich, spadł z konia i zginął na miejscu. Miał zaledwie trzydzieści siedem lat. Był właścicielem Bieniawy oraz współwłaścicielem Podwołoczysk i Zadniszówki. Wyścigi konne w Budapeszcie, stolicy Królestwa Węgier w ramach monarchii austro-węgierskiej, były nie tylko sportem, ale też formą towarzyskiej prezentacji, rywalizacji i prestiżu. Udział w biegu panów był zarezerwowany dla przedstawicieli wyższych sfer. Śmierć na torze była wydarzeniem dramatycznym, szeroko komentowanym w prasie.
A dla Bieniawy była to strata dziedzica, który łączył tradycję polskiej szlachty, galicyjskiego ziemiaństwa i austro-węgierskiej arystokracji. Józef Baworowski był ostatnim dziedzicem Bieniawy, który nosił w sobie pamięć rodów potockich, Rzeczyckich i Suchodolskich, a nawet Starzyńskich. Jego śmierć zamknęła pewien rozdział, epokę arystokratycznego zarządzania majątkiem. Bieniawa weszła w dwudziesty wiek, czas przemian społecznych, narodowych i tragicznych wydarzeń wojennych. Władysław Baworowski, ostatni właściciel przed pierwszą wojną światową, pojawia się jeszcze w dokumentach parafialnych i lokalnych wspomnieniach, ale jego obecność była już cieniem dawnej epoki. Na początku dwudziestego wieku Bieniawa liczyła ponad dwieście gospodarstw i około tysiąc czterysta mieszkańców. Struktura religijna i etniczna była typowa dla Galicji Wschodniej, lecz w Bieniawie przybierała szczególnie harmonijną formę. osiemset osiemdziesiąt pięć osób wyznania unickiego, głównie Rusini, pięćset piętnastu rzymskich katolików Polacy oraz około trzynastu rodzin żydowskich, które wnosiły do lokalnej kultury swój język, obyczaj i rytm świąt. Ta mozaika narodowościowa i wyznaniowa nie była tylko statystyką, była tkanką codziennego życia. Święta splatały się z pracą, języki mieszały się w rozmowach na jarmarku, a dzieci bawiły się razem, nie pytając o pochodzenie. Bieniawa była miejscem współistnienia, w którym różnorodność nie dzieliła, lecz wzbogacała. Gospodarka rolna Bieniawy była prowadzona z rozwagą i coraz większą świadomością. Wieśniacy hodowali bydło rogate i owce, uprawiali zboża, len, kapustę i inne warzywa, które zasilały nie tylko ich stoły, ale i lokalne targi. Choć przemysł domowy był skromny, kilku rzemieślników, kowali, cieśli, tkaczy zaspokajało podstawowe potrzeby mieszkańców.
Strypa była nie tylko żywiołem, ale też źródłem utrzymania. Kilku mieszkańców zajmowało się połowem ryb, co przynosiło im znaczne dochody. Rzeka była przestrzenią pracy, ale też i medytacji, miejscem, gdzie można było milczeć i słuchać. Jednak tym, co wyróżniało Bieniawę, było pszczelnictwo. Pod koniec dziewiętnastego wieku nauczyciel Piotr Łysy, pracujący w miejscowej szkole, zapoczątkował rozwój nowoczesnego pszczelnictwa. Po jego przenosinach do Hłuboczka Wielkiego obie wsie stały się wzorem moralnego i materialnego postępu. Pszczelnictwo nie tylko poprawiało dobrobyt, ale też wpływało na światopogląd, edukację i etykę mieszkańców. Uczyło cierpliwości, troski o wspólne dobro, szacunku dla rytmu natury. Bieniawa była dowodem na to, że przemiana społeczna może dokonać się oddolnie przez pracę, edukację i wspólnotę. Nie przez rozkazy, lecz przez przykład. Nie przez ideologię, lecz przez miód. W latach trzydziestych Bieniawa nie tylko trwała, ona rosła. Na żyznych czarnoziemach Podola, w cieniu dalekich Karpat, mieszkańcy tej galicyjskiej osady podejmowali wysiłki, które wykraczały poza codzienną troskę o chleb. Budowali dom ludowy, organizowali przedstawienia, wznosili kościół, a jednocześnie zmagali się z dramatami, jak podpalenie zagrody sołtysa. Bieniawa w tych latach była mikrokosmosem drugiej Rzeczypospolitej, pełna nadziei, napięć, pracy i kultury. Wieś, która nie czekała, ale działała. czternastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Bieniawa przeżyła dzień szczególny. Tego dnia odbyło się uroczyste poświęcenie nowo wybudowanego domu ludowego. Miejsca, które miało stać się sercem lokalnej wspólnoty. W uroczystości wzięli udział starosta powiatowy Henryk Bogatkowski, inspektor samorządu gminnego Gruszecki, prezes Towarzystwa Szkoły Ludowej Żyborski, wiceprezes sędzia Mierzwiński, miejscowy proboszcz ksiądz Gnutek oraz orkiestra z miejscowości Zazdrość, która nadała wydarzeniu ton świąteczny.
Budynek był okazały, ale jego wartość nie tkwiła w murach, bo dom ludowy był owocem wspólnego trudu mieszkańców Bieniawy, którzy mimo ciężkich warunków kryzysu gospodarczego, braku funduszy, zdołali wznieść przestrzeń dla siebie. To nie był tylko budynek. To była deklaracja: potrafimy się zorganizować, potrafimy tworzyć kulturę, potrafimy pamiętać. W jego sali odbywały się przedstawienia, zebrania, uroczystości, wykłady. Tu rodziła się lokalna demokracja, tu dojrzewała świadomość obywatelska. Dom ludowy był miejscem, gdzie wieś mówiła własnym głosem. I oto dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku sala Domu Ludowego wypełniła się po brzegi. Amatorskie kółko teatralne z Denysowa zaprezentowało sztukę Najnowsze Swaty. Komedię, która bawiła, ale i też łączyła. Dzięki osobistym staraniom księdza Zygły, miejscowego proboszcza, mieszkańcy Bieniawy licznie wzięli udział w wydarzeniu, nagradzając aktorów gromkimi oklaskami. Dochód z przedstawienia przeznaczono na budowę Domu Ludowego w Denysowie. Gest solidarności, który przekraczał granice gmin. To wydarzenie pokazuje, że Bieniawa była wsią otwartą na kulturę, współpracę i inicjatywy społeczne. Teatr, muzyka, wspólne świętowanie – to wszystko budowało więzi, poczucie godności i świadomości, że kultura nie jest luksusem, lecz potrzebą. Bieniawa była nie tylko wsią rolniczą, nie tylko miejscem pracy i codzienności. Była także przestrzenią duchową, miejscem, gdzie wiara splatała się z historią, a modlitwa z pamięcią. Już około roku tysiąc siedemset trzydziestego drugiego istniała tu cerkiew, a obok niej kaplica i szkoła, do której uczęszczało przeciętnie około stu uczniów. Edukacja i religia szły tu razem, jak dwa skrzydła tej samej wspólnoty. W połowie dziewiętnastego wieku za koszt gminy powstała drewniana rzymskokatolicka kaplica pod wezwaniem Różańca Świętego. A gdy ksiądz Michał Konarski objął duszpasterstwo, rozpoczęto budowę murowanej kaplicy Matki Bożej Różańcowej, wzniesionej w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. To był czas, gdy Bieniawa zaczęła mówić własnym głosem duchowym.
drugiego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku Bieniawa przeżyła dzień wyjątkowy. Uroczystość poświęcenia nowo wybudowanego kościoła filialnego zgromadziła tłumy. Świątynia powstała w ciągu zaledwie jednego roku, dzięki dobrowolnym składkom mieszkańców i wsparciu fundatorów. Jak pisano w gazecie, jego cesarska mość przekazał na ten cel sto złotych reńskich. Konsystorz udzielił zaliczki z funduszu kaplic, a hrabia Baworowski ofiarował pięćset złotych reńskich. Aktu poświęcenia dokonał ksiądz prałat Kaliniewicz z Trembowli w asyście licznie zgromadzonych kapłanów. Procesje przybyły z sąsiednich parafii i wiosek, a liczba uczestników sięgnęła kilku tysięcy. Słowo Boże wygłosił proboszcz z Wiśniowczyka z wielką wymową i duchową głębią. Bieniawa stała się wtedy nie tylko punktem na mapie, ale miejscem duchowego skupienia. W przysiółku, w Siemikowce, należącym do parafii Bieniawa, wzniesiono w tysiąc dziewięćset drugim roku niewielką kaplicę, skromną, murowaną, złożoną z nawy, kwadratowego prezbiterium i zakrystii. Jej architektura była prosta, ale pełna godności. Dla mieszkańców okolicznych pól i zagajników była duchowym przyczółkiem, miejscem modlitwy, skupienia i nadziei. Podczas pierwszej wojny światowej kaplica została zniszczona, lecz już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym odbudowano ją z inicjatywy parafian. Inwentarz z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wymienia jej wyposażenie. Drewniany chór z jednogłosową fisharmonią, trzy ołtarze, główny z obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej, boczne z ukrzyżowaniem i Matką Boską Bolesną. Wnętrze zdobiły figury Matki Boskiej z Lourdes i Chrystusa Zmartwychwstałego. Kaplica posiadała podstawowe naczynia liturgiczne: kielich, monstrancję, puszkę, pięć ornatów, kapę, chorągwie. W czasie drugiej wojny światowej utraciła wieżyczkę. Dach został uszkodzony, część wyposażenia zginęła. Ale duch pozostał. Po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym kaplicę przejęli unici i modlitwa trwa dalej.
Początkowo Bieniawa należała do parafii rzymskokatolickiej w Nastasowie, później do ekspozytury w Rosochowańcu. Pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzynastego roku kościół w Bieniawie uznano za filialny, a dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku arcybiskup Bolesław Twardowski wydał dekret o utworzeniu tu ekspozytury parafialnej. Ostatecznie parafia Bieniawa powstała w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym jako owoc duchowej pracy i wspólnotowego wysiłku. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym po zniszczeniach wojennych mieszkańcy wznieśli prowizoryczny kościółek kryty słomą, a w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym rozpoczęto budowę murowanego kościoła, który prawdopodobnie nie został ukończony przed wybuchem wojny. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym świątynia została zamieniona na cerkiew prawosławną, a od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego pełni funkcję cerkwi unickiej pod wezwaniem Świętej Trójcy. Bieniawa, wieś na wyniosłej wyżynie Podola, w cieniu Karpat i w blasku czarnoziemu. Nie była tylko punktem na mapie. Była przestrzenią wspólnoty, pracy, modlitwy i pamięci. Przez stulecia kształtowały ją rody ziemiańskie, nauczyciele, duchowni, pszczelarze i wiejscy rzemieślnicy. W jej krajobrazie splatały się herby Potockich i Baworowskich z codziennym trudem Rusinów, Polaków i Żydów. W latach trzydziestych dwudziestego wieku Bieniawa rosła. Budowano dom ludowy, wznoszono kaplice, organizowano przedstawienia, rozwijano pszczelnictwo i edukację. Wieś sama siebie kształtowała, oddolnie, cierpliwie i z godnością. W jej rytmie było miejsce na święto i na pracę, na teatr i na modlitwę, na wspólne świętowanie i na cichą troskę o sąsiada. Ale nad Bieniawą zaczynały gęstnieć chmury. W cieniu tej harmonii czaiły się napięcia, konflikty i niepokój. Historia, która przez wieki toczyła się w rytmie pól i procesji, miała wkrótce zostać przerwana przez ogień wojny. Ale to już opowieść na kolejny film.
O Bieniawie, która została zniszczona, ale jako ta, która przetrwała w pamięci. O ekshumacjach, męczeństwie księdza Żygiela, heroizmie rodziny Urbanów i duchowych miejscach, które ocalały mimo zgliszcz. Bieniawa, która budowała siebie, stanie się Bieniawą, która przetrwała w pamięci.